Tak, masz rację, może twoi rodzice zawalili, może nie dali ci miłości, wsparcia, poczucia bezpieczeństwa, ale to już było i co teraz z tym zrobisz? Będziesz do końca życia narzekać? Czy weźmiesz odpowiedzialność za swoje życie? Zanim obwinić ich za wszystko, zastanów się przez chwilę, czy oni w ogóle mieli narzędzia, by być lepszymi rodzicami? Dorastali w czasach, gdzie emocje były tematem tabu. Wojna, komuna, alkoholizm, surowość, zimne wychowanie czy przemoc. Nikt ich nie nauczył, jak być dobrymi rodzicami. Czy to było dobre? Oczywiście, że nie. Ale czy potrafili inaczej? Na pewno nie. Masz zawsze dwa wyjścia. Numer jeden. Możesz dalej narzekać i obwiniać ich za wszystko. Powtarzać sobie w głowie, nie umiem mówić kocham, bo rodzice mi tego nie mówili. Albo nie mam bliskości w związku, bo nie nauczyli mi otwartości. Lub nie osiągnąłem nic, bo miałem trudne dzieciństwo. Ale co to zmieni? Nic nie zmieni. I masz opcję numer dwa. Możesz to przerwać, możesz przejąć kontrolę i przestać być ofiarą przeszłości. Jeśli wybierzesz opcję numer dwa, to możemy Ci pomóc. Wejdź na mindscape kropka p l, link w opisie, pobierz fragment darmowego e-booka i zacznij działać. Jeżeli masz pytania, napisz do nas lub zostaw komentarz. Wkrótce też otwieramy dwie darmowe grupy. Pierwsza grupa będzie z programem siedmiu kroków. Nauczysz się na niej zmieniać swoje myślenie i odzyskasz kontrolę nad emocjami. I druga grupa będzie kurs medytacji dla początkujących. Nauczysz się wyciszać i poznasz spokój w głowie. Jeśli to, co usłyszałeś, ma dla Ciebie wartość, polub, udostępnij i subskrybuj. Zaproszenie pojawi się tylko tutaj na kanale Peter Maja, więc pamiętaj, czasu nie kupisz, decyzja jest Twoja. Do zobaczenia po drugiej stronie.